Dzisiaj fuga na podłodze. Fugę na ścianach już położyłem. Jak wyszło? No mniej więcej w ten sposób. Nie wiem, czy wyostrzy. Fuga wygląda tak. Nie wiem, fachowcy mogą się wypowiedzieć, czy jest dobrze, czy jest źle. Ja tak naprawdę za bardzo się na tym nie znam. Ale według mnie ja jestem zadowolony. Jeśli chodzi o czas, no myślę, że z 2 godzinki spokojnie się zeszło na fugowanie. Dzisiaj lecę sobie z podłogą. Poklejałem sobie takie tasiemki, a tylko dlatego, że nie chcę pobrudzić jasnej fugi, bo na dole mamy ciemną. Tak gdyby mi się coś nie udało. No i co? Posprzątałem sobie troszkę, ogarnąłem, poczyściłem te fugi nożykiem. No i teraz będę sobie brał po prostu i fugował. Fugę rozrabiam tak, jak jest napisane, czyli tam jest 270 ml na 240 do 270 ml na kilogram. A fugi ja sobie tutaj rozmieszam 1,5 kg, uważam, że wystarczy. Jak coś mi zostanie, no to najwyżej sobie domieszam, ale wydaje mi się, że wystarczy tutaj 1,5 kg i już będzie nawet za dużo. I tyle. Dobra, może uda mi się coś nagrać tym razem, więc zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda. Kotłownia czeka na złożenie. Koszt dość spory. Same materiały bodajże wychodzą około 14 tysięcy, więc nie jest mało. Fuga jest umieszana na raz. Czekamy sobie teraz 5 minutek. Mieszamy sobie drugi raz. Z takich rzeczy, które nam się przydadzą, to jest taka packa gumowa. Ona jest tutaj z jednej strony twardsza, z drugiej miękka. Ja używam tej miękkiej przeważnie. Bardziej mi się tam układa. Ale zacieramy raz na jedną, raz na drugą stronę, tak żeby fuga dobrze się rozeszła. Ja sobie fugę tutaj zrobiłem taką troszkę rzadszą, żeby dobrze mi wpłynęła po prostu w te fugi na podłodze. Drugą rzeczą, jaka jest, ta gąbeczka już jest troszkę uszkodzona tutaj. Zawadziłem sobie o właśnie ten wypustek tutaj od tego zaworu zewnętrznego. Po jakichś tam 30, 40, nawet godzince podłoga schnie trochę wolniej. Ścieramy sobie na mokro. Zacieramy tą fugę ładnie. Wtedy tworzy nam się taka strukturka. I tyle na ten moment. No, zobaczycie, jak to mniej więcej idzie. Mam nadzieję, że uda się nagrać coś tutaj z tego wnętrza. Trzymajcie za mnie kciuki. Słuchajcie, 5 minutek minęło. Fuga już troszkę stwardniała. Zobaczcie sobie. Ale teraz ją przemieszam.
Składniki wszystkie, które tu są, a naprawdę cuchnie chemią, uwierzcie mi. Jest taki chemiczny zapach od tej fugi. Nie będę mówił marki, bo nikt mi za to nie płaci. Dobrze, przemieszałem fugę i zobaczcie sobie, od razu troszkę zmieniła konsystencję, jest rzadsza. Także jeżeli zostawicie na te 5 minut, nie przestraszcie się, że ona po prostu w ten sposób wygląda. W sumie chciałem, żeby ta fuga była troszkę rzadsza, ale wręcz lejąca, ale no dzisiaj też temperatura jest na zewnątrz jaka jest. Jest chłodno, wilgotno, więc ta fuga też nie będzie za szybko wiązała. Poza tym tutaj jest kilka dosłownie metrów kwadratowych, więc w miarę to szybko pójdzie i ta fuga jeszcze mi nie przyschnie, także spokojnie mogę to położyć. Dobrze, nie przedłużając, <clears throat> zobaczcie, jak to wygląda mniej więcej, jak się kładzie fugę. <clears throat> Przynajmniej ja tak robię. Fachowcy pewnie robią to inaczej. Ja sobie tutaj troszkę nałożę. Zresztą zobaczę, jak to mniej więcej wchodzi. I posłuchajcie, zaczynam sobie tutaj o w ten sposób po kolei. I tak sobie ją dokładnie wcieram po prostu w te fugi. Oczywiście też ścieram tą fugę, no bo szkoda mi materiału. Aczkolwiek kupiłem sobie tutaj 2 kg na tą małą kotłownię. Uważam, że to w zupełności wystarczy. O, tutaj za blisko podjechałem, ale już sobie wygrzebuję tą fugę. I po kolei sobie jedziemy. Mówią, żeby fugę brać i w jednym kierunku, tak żeby powietrze miało gdzieś gdzie ujście, bo później fuga wstaje. Nie wiem, czy to jest prawda. Fachowcy pewnie wiedzą więcej, jak to wygląda. Ja mniej więcej też w ten sam sposób będę tutaj robił, że jak zaczynam sobie fugę, to jadę już po prostu w tym jednym kierunku. To, że ubrudzicie troszkę ścianę, no nie przejmujcie się tym, bo można ją gąbką później spokojnie wyczyścić. Nic jej się nie stanie.
Patrzcie tylko, czy fuga ładnie Wam się tutaj wypełnia. Wszystkie te szczeliny. Słuchajcie, rozrobiłem 1,5 kilograma, ale wydaje mi się, że na tą kotłownię kilogram to zupełnie tak naprawdę wystarczyłby. Fugę trzeba po prostu wziąć. O, tutaj zobaczcie, ja sobie o, też napycham, bo czasami pojawią się faktycznie takie pęcherzyki powietrza. Trzeba je po prostu dobrze, dobrze napchać i będzie fajnie. O. Jakieś ubytki później przy fugowaniu można też wziąć i uzupełnić, także jak coś tam wam wyjdzie, to się za bardzo tym też nie przejmujcie. O, i jedziemy sobie dalej. Całość tej kotłowni, tutaj przynajmniej ten dół. No nie wiem, powiem szczerze, że może 10-15 minut i powinienem sobie skończyć. Nie jest to jakaś filozofia położyć fugę, naprawdę uwierzcie mi, przynajmniej na tym etapie, może się mylę. Jak coś, to piszcie w komentarzach, czy dobrze kładę, czy źle. Na pewno tutaj jest więcej osób, które się na tym znają. Jak położyć fugę. Wybaczcie, ja sobie troszkę otworzę drzwi, będę lepiej widział. O. Ja sam się tutaj też mógłbym ukleić sobie ten próg. No ale polecę sobie dalej tutaj. Nie będę tego klejał. Jeszcze wepcham. Dobrze, przyszedł czas na dalszą część obróbki. Fuga troszkę podeschła. Co teraz? Teraz delikatnie będę tutaj starał się zmyć te pozostałości, które tutaj są i delikatnie uformować fugę. I zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Tutaj już sobie zacząłem taką gąbeczką jakieś 10 minut temu i mówię, tak sobie jeszcze chwilkę mówię, troszkę poczekam, bo dzisiaj naprawdę mam tutaj taką wilgotność, że słabo ta fuga ciągnie. Jak to mniej więcej wykonuję? Ale czekajcie chwilę, założę sobie ochraniacze na kolanniki i już Wam pokazuję, momencik.
Można to zrobić albo taką małą gąbeczką w ten sposób, że zacieracie sobie o tą fugę okrężnymi ruchami. Tu gdzie nie fuga, o, ładnie się zmywa, więc uważam, że i za każdym razem moczycie i tak ścieracie, o. I ta fuga wtedy jest uformowana. O. Zaraz sobie wezmę jeszcze dużą gąbeczkę. Staram się nie chodzić tutaj. Nie ma takiej wyciskarki jak na wszystkich filmach na YouTubie, ale można to zrobić ręką, odsączając tą gąbkę. No i zaraz sobie zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda. O, robi się to w ten sposób. O, ta fuga już mi trochę złapała. Może nawet troszkę przegapiłem ten moment. Albo i nie. O, widzicie? Jak pięknie tu idzie? O, ciach. Ciach. I w jedną, i w drugą stronę. I fugę macie tak mniej więcej zrobioną w takim poziomie, jak tego wymaga. Ta mi troszkę z boku chwyciła, więc tutaj sobie, o, widzicie? O, tutaj sobie delikatnie pod tą i mogę jeszcze sobie poprawić, o. Staram się nie wymywać tej fugi za bardzo, żeby troszkę jej tutaj było, żeby wypełniała po prostu te brzegi. O, i tak sobie po prostu przejadę całą podłogę. O, zobaczcie. Widzicie? I ta fuga jest prawie, że można powiedzieć, że Że czysta. Patrzymy sobie, czy nie mamy żadnych ubytków, bo czasami tak się zdarzy, że gdzieś nam tutaj ta fuga albo za bardzo usiądzie. Wtedy zbieramy sobie po prostu gdzieś z boczku fugę, albo ta, która nam została, i wtedy bierzemy sobie, uzupełniamy. Nie jedziemy sobie w ten sposób, tylko staramy się to robić okrężnymi ruchami w jedną i w drugą stronę, żeby tą fugę ładnie powymywać po prostu z tych przestrzeni, które tutaj są. No zobaczcie, no trwa to dosłownie chwilę, moment. O, może w ten sposób. Tu Wam pokażę, jak to wygląda. Ciach. O, no, widzicie? I praktycznie mamy, ja sobie tutaj jeszcze wezmę. Mamy wymyte. Ja sobie tutaj jeszcze, o, spod, tutaj troszkę mi się wzięło tej fugi, ale tak biorę sobie, wyjmuję po prostu z tych miejsc, które tam są. Tam, gdzie jest troszkę wyżej, nie trzeba brać spod płytek wyjmować, ale polecam, żeby to wszystko później można było zasylikonować ładnie, żeby nie trzeba było brać i wymywać. O, zobaczcie, zmywam sobie po prostu tutaj z tej warstwy płytki i wtedy już mam czyściutko. Idzie to w miarę. Tak jak sobie nakładałem tutaj tą warstwę, to tak mniej więcej będę. O, teraz już mogę sobie otworzyć. Będę zmywał. O, widzicie? Tutaj na płytkach już troszkę chwyciło. O. I za każdym razem wyciskam sobie tą wodę ręcznie. Nie mam tej maszynki do wyciskania tych roleczek pięknych. O, i ciach. I fuga jest zmyta. Patrzymy sobie, czy wszędzie jest uzupełnione.
W tym miejscu akurat biorę i troszkę sobie docisnąłem, z tego względu, że fugi mi troszkę zostało jeszcze na płytce, ale spokojnie, ona się zmyje. Najważniejsze, żeby za bardzo, żeby nie zostawiać tego na drugi dzień. O. I kładziemy sobie tutaj gdzieś sobie, o, tak gąbeczką i raz w jedną, i raz w drugą. Tutaj nam troszkę zostało. O. O. I widzicie? O. Tutaj. O. I jedziemy sobie dalej. Wymywamy, wymywamy, zmywamy w sumie tą fugę. Bo przedtem sobie wypełnialiśmy, a teraz sobie zmywamy właśnie tą część, której mamy nadmiar. O. O. Sobie jeszcze.
Dobrze, zobaczcie, teraz sobie ta warstwa, którą zmywałem, sobie troszkę przeschła, no minęło z pół godzinki spokojnie. Jak nie godzinka. Także biorę teraz czystą wodę, gąbkę i zmywam to na następny raz. Mam nadzieję, że ostatni raz. Zobaczymy. To już timelapsa wam puszczę, żeby was nie zanudzać po prostu tutaj moją gadką.